Sponsorem dzisiejszego materiału jest ENEBA. Wchodząc na główną stronę serwisu, można już dostrzec pięknie wyeksponowaną kategorię o nazwie Expectum Discountum, gdzie znajdziesz atrakcyjną ofertę na szeroko znane tytuły. Wyobrażałeś sobie kiedyś zakup gry Simsy 4 za niecałego Władysława? Z serwisem ENEBA wszystko jest możliwe. Ponadto w serwisie nie może zabraknąć jeszcze wielu innych kategorii gier, gdzie doszukasz się wielu znanych tytułów ze świata strategii oraz oldschoolowych gier fabularnych, na których prawdopodobnie się wychowałeś. Serwis ENEBA oferuje również masę innych promocji, dlatego kliknij w pierwszy link w opisie już teraz i zapoznaj się z całym asortymentem. ENEBA, najszybciej rozwijająca się platforma handlowa dla graczy. Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Koreańskie Wymysły, z tej strony MaikelDinho i dzisiaj mam zaszczyt zaprezentować wam bel'veth pod koreańskie zestawienie, czyli spróbujemy zagrać pod. Nie na początku jakiegoś botka, który jest zwykle polecany na tej postaci, tyle że gramy pod Kraken Slayera, połączonego od razu z Black Cleaverem, Wit's Endem, by wszystko zakończyć Death Dance'em. Tak jakby trochę defensywne statystyki, trochę wzbogacenie naszej prędkości ataku, żeby zachować różnorodność. Ogólnie rzecz biorąc nie gramy tutaj Lethal Tempo, bo matchup nam troszeczkę na to nie pozwala. W sensie zanim to wystakujemy, to Volibear sobie jakoś ucieknie z erki. Wydaje mi się, że Kaynik to użyje całego combo i na tym się skończy, więc raczej tylko dwa, może trzy staki dofarmimy. Więc lepiej będzie Conquerora stosować, bo chociaż nasza postać z tym permanentnym attack speedem będzie coraz więcej bić, bo Conqueror rzecz jasna wzmocni trochę tą statystykę. To są takie klasyczne runki, które na bel'veth można spotkać w niektórych sytuacjach, dlatego myślę, że nie trzeba tutaj konkretnie omawiać tej postaci. Od razu przejdziemy konkretnie do czyszczenia lasu, chociaż widzę, że Giepek tutaj się pokazał. Chciałem powiedzieć sobie wyfarmić las, ale chyba tego nie mogę zrobić, bo moja drużyna popaliła flesze, a ich drużyna kompletnie stoi w moim lasie, więc nie mam pojęcia, co się tu dzieje. Ale dobra, po króciutkich zamieszkach w dżungli pora powrócić do cleara z trochę osłabionym startem, ale jednak na pewno z jakimś. Niektórzy uważają, że bel'veth jest takim, jakby to powiedzieć, masterem po sterydach, więc zobaczymy, jak ta postać będzie radziła sobie w późniejszym etapie gry. Początki będą beznadziejne dla nas, bo doskonale wiecie, że zanim faktycznie zdobędziemy te dodatkowe attack speedy, trochę czasu musi upłynąć, ale raczej mi się z tym wszystkim nie spieszy. Grunt, żeby tylko nas Kayn jakoś tam nie dive'ował, jakoś nie invadował i powinno być superowo. Jak bić tą lepszą formę na RC? Po prostu kogoś zabić. Albo unicestwiasz kluczowy obiektyw typu Herald albo Smok, albo unicestwiasz wroga i wtedy się przemieniasz tą lepszą płaszczkę, tak inaczej można nazywać bel'veth, i dzięki temu masz ulepszony damage, bo on jest chyba true damage'em, a nie takim, który uwzględnia armory przeciwnika. Dobra, możemy pójść na topa. Nie mam pojęcia, czy na połowie HP-ków warto by było takiego Volibeara gankować, chociaż w sumie Dostrzegamy, że on lubi się chyba bić z przeciwnikiem, więc trzeba to jak najbardziej wykorzystać, zdobyć fraga, no może nie całą farmę, bo Tahm Kench lepiej, żeby to sobie sfrozował i polecimy z dalszymi elementami. Zmutujemy sobie już każdego, bo widzę, że kompletnie nie ma sensu się tym interesować. Także lecimy z tematem. I siema Kejnik. Nie wiem, co ty odwaliłeś, ale dzięki za donata w formie double buffa. Właśnie, zapomniałem tego wspomnieć, czy dopowiedzieć, że nasza Bel'veth genialnie sobie radzi właśnie z takimi bliskimi starciami z kimkolwiek, bo jeżeli mamy swoje E, to z jednej strony redukujemy ich obrażenia, a z drugiej strony też się leczymy i trochę bym powiedział, że od momentu opublikowania tej postaci trochę nie rozumiem tego leczenia. Jest zbyt niezbalansowane, jest zbyt skuteczne, można by tak rzec. No i przeciwnikowi, tak jak zresztą widzicie, bardzo szybko to HP spływa, przez co on nie może zareagować, a ja mogę się cieszyć kolejnym fragiem, już zdobywając status Killing Spree. Oby teraz tylko ta Leonka do mnie nie przyszła, bo oddanie shutdowna w piątej minucie gry no nie byłoby za bardzo interesujące, więc trzeba to tylko zesmajtować, uciec z miejsca zdarzenia i oczywiście wycofać się do bazy, żeby kupić swoje pierwsze przedmioty. Klasycznie rzecz biorąc, na Bel'veth stosuje się botka, tak jak przypuszczałem wcześniej, natomiast teraz wybieramy sobie Kraken Slayera, żeby zachować te statystyki ofensywne, plus jeszcze zwiększyć nasze attack speedy, które tutaj na naszej postaci robią najbardziej istotne znaczenie. Dobra, myślicie, że tego GPK damy radę porobić? Chłopaczyna ma R-kę w sumie, to jest trochę niefortunne, ale chyba powinniśmy go porobić. Skoro mamy 4 dasze, to raczej nie powinniśmy się bać. Dobra. Dobra, jest ziomeczek bez flesza. Jest gites. Akurat użyliśmy to idealnie w punkcik, ale nie wiem, czemu Brandzik tak trochę przyintował. Chociaż z jednej strony przyintował, z drugiej strony nie. No dobra, proces akurat farmienia to jest coś, czego faktycznie na Bel'veth się nie lubi. Ale no cóż, żeby kierować gierkę później, niestety trzeba przetrwać early. Od razu wam zdradzę, że lepiej wykorzystywać R-kę na heraldach niż bezpośrednio na smokach, bo smoki same z siebie dają wam po prostu efekt R-ki, natomiast heraldy ten efekt jakby przedłużają, bo my tylko tymczasowo zamieniamy się w tą bardziej ofensywną, bardziej dominującą płaszczkę, dlatego pamiętajcie o tym, żeby na początku zaczynać od heraldów taką przemianę, bo po prostu ona jest nieco bardziej dłuższa. I teraz, kiedy dysponujemy taką Bel'veth, możemy za pomocą Q przeskakiwać przez ściany. Na tradycyjnej formie nie jest to dostępne, natomiast na tej widzicie, nie ma żadnego kłopotu, żeby przez te ściany przeskakiwać, przez co wasza postać jest jeszcze bardziej mobilna, dynamiczna i jeszcze ważniejsze, skuteczna. Po heraldzie stworki jeszcze na alejce są. O, dokładnie, tego zapomniałem akurat dopowiedzieć, także dzięki wariacie, że to kontynuowałeś.
I tak, za chwilkę też to zademonstruję użytkownikom, którzy nigdy Bel'veth nie widzieli na oczy. Wlećmy na Heralda, zdobądźmy go i wam pokażę w pełni tak jakby działanie tej oto postaci. Po smokach nie ma tego efektu, żeby wprowadzić jeszcze bardziej większy split push na alejkach, więc najważniejsze jest to, żeby na Bel'veth skupiać się bardziej na Heraldach w early niż na smokach. Smoki to taka kwestia kosmetyczna, kwestia dodatkowa, na którą warto zwracać uwagę, ale Herald jest zdecydowanie lepszy. Zresztą za chwilkę, jak unicestwimy tego Volibera albo jego alejkę, pokażę wam, jak mniej więcej działa efekt tych oto stworków. Odpalamy sobie Heraldzika, czyścimy sobie każdy, dosłownie każdego możliwego stworka i zobaczcie, w zamian za tych naszych przeciwników zwanych minionkami stwarzają się nasi przyjaciele, którzy właśnie wędrują na turecik. I zobaczcie, jak łatwo można splitować sobie alejkę. Więc mamy 10. minutę, 8. poziom, no i co? Spuszowaliśmy dwa plate'y i w sumie nawet dalibyśmy radę spuszować 3, ale niestety Volibear siedzi pod turetem i nie można go jakoś unicestwić. O, ja chyba dupy niestety teraz i tym bardziej oddałem shutdowna. Bel'veth to chyba najbardziej zapomniana postać w całej lidze. Na pewno się z tym nie zgodzę, ponieważ ostatnio dostała modyfikację swojego Q, a z drugiej strony jeszcze Black Cleaver, którego teraz składamy w naszym procesie składania postaci, dostał też buffy, przez co takie postacie fighterowe, głównie bruiserzy, no to są teraz w mecie i radzą sobie doskonale na każdy możliwy matchup. Jeżeli nie masz hapeków, to jesteś one-shotowany. Jeżeli masz hapeki i masz jakieś armory, one są automatycznie zredukowane o te 30% na maksymalnym poziomie. W ten sposób Bel'veth jest skuteczna w lejcie, jak i nawet od środkowego etapu gry, niezależnie jakie statystyki będzie posiadać, Bel'veth po prostu będzie silna, a weź spróbuj ją zniszczyć na redukcji, no to ci życzę, przyjacielu, powodzenia. Neeko miała niecałe 2% przed reworkiem, a teraz ma najwięcej. No tak, no bo wprowadzili nowe rzeczy, no to ludzie chcą chociaż zobaczyć, jak ta postać działa. Dlatego nie bez powodu postacie świeżo co dodane, takie nowe, mają nagle dużo pick ratio, ale win ratio nie jest na za bardzo ok poziomie. Także ważne jest to, aby do takiej postaci podchodzić na początku z dystansem, albo je o wiele lepszym stopniu jeszcze banować. Jak je kompletnie banujecie, no to przeciwnicy nie wiedzą, co z tym zrobić. Okej. No i gitara się ma. Ulepszona RK, także Drake'a możemy od razu robić. Swoją drogą, jak ktoś by się zastanawiał, skąd ja mam nagle takiego attack speeda, to nie jest to, moi drodzy, efekt Lethal Tempo, to jest efekt pasywy naszej Bel'veth, gdzie nieskończoność możemy stakować sobie tą statystykę, zdobywając obiektywy, czy chociażby bohaterów wyżej wspomnianych. Za każdym razem proces tej pasywy rośnie w siłę i nasza postać nawala jak szalona. W przyszłości zresztą możecie dostrzec, że moja bohaterka będzie miała Takiego attack speeda, że to tak jak Kog'Maw będzie taką armatką, której nie da się powstrzymać. Dobra, teraz lecimy sobie z Black Cleaverkiem. W międzyczasie zraszujemy sobie berserkerki, żeby mieć więcej attack speeda i lecimy dalej. A do tego nie trzeba mieć Blitza Pro? Może i trzeba. Szczerze tylko mówię, że takie coś jest osiągalne, a nie, że tam trzeba wykupić jakąś wersję Pro, czy chociażby podstawową. Ja się trochę na tych aplikacjach pomocniczych nie znam, bo szczerze nie jest ona mi do czegoś potrzebna. Gdzie podlinkujesz? Pod filmem, ewentualnie kiedy będę to montować i wrzucać na YouTube'a, to po prostu wam to zaprezentuję w wideo. Okej.
Chodził, nie? Ale faktycznie. No k***a, pa! Oszukane, k***a! Wyłączcie to!
Usunęli to już, bo jak grało, to było wszystko normalnie, a ja używam Blitza. No tak, ale jeżeli używasz wersji podstawowej, jak tu inni piszą, no to to nie działa. To chodzi o wersję Pro, która pokazuje nad przeciwnikiem, ile mniej więcej golda jest do tyłu, chyba w kwestii ciebie samego, coś takiego. Dlatego ta wersja jest trochę niedokończona, można tak to nazwać. No i co? No i zachęcam, żebyś sobie wykupił tą wersję Pro, bo jak ma ci to pomóc mentalnie, żeby radzić sobie z Neeko, no to chyba warto, co? Tak mi się przynajmniej wydaje. Jezus Maria, jak chłopaczyna się leczy, co? Nie to bounty pokazuje? A, no to jeżeli bounty pokazuje, to spoko. Ale i tak ten efekt pokazywania właśnie ukazuje prawdziwą Neeko, nawet po przemianie. I udało się turret zdobyć, proszę. S. O! U! Kurde, close. Po co wydawać pieniądze na głupie wersje Pro Blitza? No wiesz, jeżeli ktokolwiek ma załamanie nerwowe, że gra na Neeko, no to lepiej wydać sobie pieniądze, żeby temu trochę zaprzestać. Po to są pieniądze, żeby je wydawać, więc jeżeli ma to cię uspokoić jakoś, to chyba lepiej wydać te kilka złotych czy tam kilka dolarów, żeby mieć święty spokój na temat tego, gdzie jest prawdziwa Neeko i jak sobie na nią poradzić. A w międzyczasie wracając do naszej bohaterki, złożyliśmy sobie teraz Wit's Enda, przez co Volibear choć trochę będzie mniej bić mojej osobie i myślę, żeby to wszystko zakończyć za chwilkę Wit's Endem. Nie, nie Wit's Endem, tylko Death Dance'em, przepraszam, bo za pomocą Death Dance'a, kurde, mylę teraz te efekty przedmiotów. Za pomocą tego wszystkiego będę mógł jeszcze lepiej sobie radzić na wrogów, bo będę mieć efekty leczenia oraz, co najważniejsze, efekty armora. Zresetujemy sobie po raz kolejny naszą ereczkę, żeby cały czas ładnie cooldown działał. No i co? Jak oceniacie mniej więcej tą oto ukochaną bohaterkę? Jakoś główny proces, gdzie Bel'veth faktycznie dominuje wszystko 1 na 9, to jest okolica właśnie tego późnego etapu gry.
Zobaczcie, widzowie, jak działa mniej więcej Bel'veth na Nashorach. Praktycznie samemu na 13 poziomie dałoby radę to zrobić, tylko niefortunnie zlamiłem trochę combo, bo powinienem inaczej redukcję wykorzystać. Chociaż nawet jakbym teraz to odpalił, to chyba dalibyśmy radę. Bo widzicie, ten attack speed jest tak przesądzony, że nasza postać, ok, troszeczkę potraciła tego HP, natomiast jak się redukcja od razu włącza, to się wszystko przywraca z powrotem. I teraz polecimy z wcześniej wspomnianymi berserkerami. Nasz attack speed wynosi łącznie 3,75. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. Sami możecie napisać w komentarzu. Mi się wydaje, że to jest jak najbardziej ok wynik. Natomiast wszystko myślę, że nawet możemy jeszcze zakończyć jakimś fajnym, ofensywnym attack speedem, jak na przykład botkiem, czy może jakimś jeszcze innym itemem, typu może Nashor Tooth, żeby faktycznie mieć jeszcze więcej tego wspaniałego efektu zadawania szybkich obrażeń. Nie mam pojęcia, czy się udało. Chyba się udało. Dobra. Pyk, pyk. Kurde, zdodżował to. No widzicie, co ja do kogokolwiek podejdę, to ta osoba jest one-shotowana. No nie wiem, jak to inaczej wspominać czy dopowiadać. O dziwo też Bel'veth jest bardzo różnorodną postacią, bo zauważyłem, że jedne mainy raszują właśnie typowe attack speedy i ofensywę, drudzy koreański wymysł, czyli to, co teraz widzicie na ekranie, a trzeci grają pod tylko i wyłącznie full tanka, bo wiedzą, że ta postać i tak będzie biła bardzo dużo damage'a w lejcie. Więc wiem, że to trochę trzeba podchodzić do tego różnie i zawsze do gry się dopasowywać względem przedmiotów, jak i innych racji. Okej. Okej. No i okej. <laughs> Także przepraszam, że ta penta była bardzo nudna pod względem właśnie reakcji, ale nie spodziewałem się, że ja tutaj to totalnie pentakilla zdobędę i to jeszcze samemu. No w skrócie co wam powiem. Bel'veth jest stworzona do carry 1 vs 9. Z tym oto buildem nie tylko macie dużo, dużo resetów, dużo przeliczników, czy chociażby nawet i dużo attack speeda, jak zresztą widzicie. Dzięki temu łatwo radzicie sobie z każdym rankingiem i każdemu miłośnikowi polecam tą postać, żeby chociaż sobie przetestować, bo to wydaje się skomplikowane, ale uwierzcie, że tak skomplikowane nie jest jak jakieś inne postacie typu Lee Sin, czy chociażby jakaś Nidalka. Żeby tak jeszcze domknąć temat na samym końcu, to zaprezentuję wam, jak wygląda Bel'veth solo właśnie w Nashora. Prezentuje się to w taki sposób. Nawet nie musimy tutaj totalnie odpalać jakiejś redukcji na naszej umiejętności E, nie trzeba odpalać żadnych Q. No traktuję to już tak trochę symbolicznie, żeby dodżować te obrażonka. Także widzicie sami, Bel'veth jest stworzona do właśnie tego etapu gry, gdzie posiadacie bardzo dużo prędkości ataku, jesteście praktycznie nieśmiertelni ze względu na redukcję obrażeń i solo nawet możecie zrobić pentę, gdzie ta gra była tego żywym przykładem. A w międzyczasie jeszcze może uda się tego Kog'Mawa tak ciepnąć, tak jak zresztą widzicie. No i się udało. Pokrzam.
Uciekniemy sobie? Uciekniemy. <laughs> Ignite'a dostałem na łeb. To w takim razie, jeżeli mam takiego lowka, to się natychmiast wyleczę na topie. No i spróbujemy zesplitować górę, no bo to w sumie jedyny camp, czy jedyny turret, który nam pozostał. I jeszcze spróbujemy domknąć temat dodatkowego attack speeda. Niestety chyba już nie zdołam wytworzyć tutaj konkretnie 5 normalnie attack speeda, bo od czasu do czasu faktycznie się statystyka 5,5 pojawia. Jednakże klasycznie wyfarmiliśmy maksymalnie 4,76, kończąc to spotkanie ze statystykami 23, 2, 1. GGWP, dziękuję za oglądanie, przejdźmy do podsumowania. Po ponad 30-minutowym starciu zrobiliśmy 35 tysięcy damage'a, równocześnie zachowując największy damage całej drużynce, jak i całej grze. Damage taken oczywiście też się prezentuje na najwyższym poziomie, bo tą Bel'veth nie tylko dużo tankujecie, ale też dużo damage'a zadajecie. I koniec końców healing done też powinien być największy, no bo najwięcej i najczęściej graliśmy pod tą statystykę. Jeżeli chodzi o runki, graliśmy sobie takie oto zestawienie, proszę sobie to odwzorować. Także to tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami oraz serdecznie zapraszam Was na transmisję na żywo, gdzie nagrywam tego typu koreańskie wymysły. Do zobaczenia następnym razem.